Nie macie pojęcia, skąd właśnie wróciłem, widzowie! Tak, wróciłem ze Smrodowa! Co to jest Smrodowo? <laughs> To wiedzą tylko ci, którzy 20 lat temu żyli na tym świecie, ponieważ śmierdziele powracają! Czy do dzisiejszego odcinka będzie potrzebna mi maska przeciwgazowa? Zobaczymy, jaką mam odporność na dziwne zapachy, ponieważ będziemy wąchać niesamowite figurki śmierdzieli, których jest aż 8. No i oczywiście jest specjalna figurka moja, Paweł Paszcza. Ja wolę nie ryzykować, ubiorę maskę przeciwgazową, a oprócz mnie wąchać będą jeszcze dwie osoby. Zobaczymy, komu smród przypadnie do gustu, a komu wysiądą nozdrza. Uuu, lecimy z tym!
Śmierdziele! Witajcie w Smrodowie! Gdy śmierdziele się zjawiają, wszyscy straszne miny mają.
Kandydat numer 1 to Paweł Paszcza, to właśnie ja, kiedy nie umyję zębów. Naprawdę boję się tego smrodu, który zaraz uwolnię, ale spokojnie, to nic groźnego, to tylko <laughs> troszeczkę nieświeży oddech. Na razie nie będę go wąchał, tylko chcę zobaczyć ulotkę i jego kartę. Aha, właśnie tak. Kandydat numer 2 to Hubert z Chlewika. Oj, Hubercik, Hubercik, chyba zapomniałeś wyczyścić butów po tym, jak odwiedziłeś oborę, co nie? Oj, świński ryjku ty. Kolejny kandydat, Piotr Bekaś. Chyba każdemu z nas zdarzyło się beknąć w towarzystwie tak, że po prostu wszyscy naokoło powiedzieli: fuj, co ty jadłeś? Kandydat numer 3, Przemek Przepocona Skarpeta. Chyba każdemu z nas zdarzyło się mieć przepoconą skarpetę. To chyba nic takiego, prawda? Mam nadzieję, że ta skarpeta mnie nie pokona. Kandydat numer 5, Czesio Cichaczek. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie puścił cichacza w autobusie, także wszyscy pasażerowie uciekli. Na pewno jemu zdarzyło się to wiele razy. Kandydat numer 6, prosto ze Smrodowa, Sasza Śmierdzący Śledź. Kiedyś miałem szczura, który nazywał się Sasza. No i powiem szczerze, szczury trochę śmierdzą. A czy Sasza Śmierdzący Śledź będzie śmierdział bardziej? Zaraz się przekonamy. Walduś Wymiotny. Przyznam się wam szczerze, tego śmierdziela boję się najbardziej, ponieważ bardzo nie lubię zapachu. Sami wiecie jakiego. Na szczęście ta folia nie chce się zdjąć i chyba nie będę musiał go otwierać. Żartowałem, mam tutaj mój skalpel i otwieram to. Nie boję się niczego, żaden śmierdziel mi nie straszny, ponieważ jestem Paweł Malinowski i nie boję się ich wcale. I kandydat numer 8, Tomaszek Zapaszek. Domyślam się, że to jest zapaszek spod paszek. No ale wiecie, jak to jest po WF-ie, prawda? Po WF-ie każdemu zdarzyło się trochę sztynić spod pachy, mieć jakiś taki zapaszek. Smród oceniamy w skali od 1 do 10.
Kandydat numer 1 to ja, Paweł Malinowski. Okej, widzowie, jesteśmy na stanowiskach. Maska przeciwgazowa jest w pogotowiu, ale myślę, że nie będzie potrzebna. Mam nadzieję. Zaczynajmy. Zamykamy oczy, aby wyostrzyć zmysły. Jestem Paweł Paszcza. Gdy otwieram usta, więdnie nawet kapusta. Uuu, to capi jak niewyrzucone śmieci. Oceniam to na 4. Pora na drugą zawodniczkę, która będzie kontemplować te piękne zapachy. Niechaj będzie to Martyna Zabawa!
Ten śmierdzi trochę jak oddech Pawła po tym, jak wypije napój energetyczny i beknie.
Ej! Wcale nie!
Prawda, to są fakty.
Okej, czas na trzecią uroczą zawodniczkę, pannę Anię!
Ten zapach kojarzy mi się z dzieciństwem. Tak pachniał w pokoju, kiedy mój brat w nim nie sprzątał.
O, dzwoni mi telefon! Halo? Mama? Co? Mama też chce powąchać śmierdziela? No to zapraszam! Jesteśmy tutaj my oraz 8 zawodników. Zobaczymy, czy pokonają twoje nozdrza.
Uuu. Paweł nie mył zębów. Dobra, weź go do dentysty.
Gdy się nie myję, czuję, że żyję. <laughs> To pachnie nawet ładnie, bo ja lubię jeść pleśniowe sery. Tak jest!
Jak pizza. 4 sery.
Ten zapach też jest znajomy. Kojarzy mi się z kanapkami. Chyba to cheddar.
Fuj, ten nie umył się pod pachą. Proponuję kąpiel.
Bekanie to wyzwanie! <laughs> Chyba mamy tutaj mocnego zawodnika. To chyba przepocona skarpeta. Oceniam to na 6.
O, to jak moje dzisiejsze śniadanie.
Co ty jadłaś, Martyna?
Kanapki z cebulą.
Nie wiem czemu, ale to mi przywodzi na myśl kolor zielony. Ach, no tak, cebula. Ogry są jak cebula.
Fuj, ten jakieś bąki puszcza. Ananasowe. Tak to czuję, przepraszam.
O, rety, stojące skarpety. Uuu, tutaj potrzebna jest chyba maska przeciwgazowa. Uuu, alarm, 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 alarm.
To jest za każdym razem, kiedy Paweł zdejmie buty.
Wcale nie!
Dzień jak co dzień, dosłownie to jest właśnie życie z Pawłem. I'm sorry, but no!
Wąchaj skarpetę! Wąchaj!
O kur... <laughs> Aż mi ręce opadają. To pachnie zupełnie jak twoje skarpety.
Nie no, ten chłop wygląda w moich nozdrzach, jakby jechał pociągiem PKP i zdjął buty.
Robię pierdy, lubię śmierdy. Czesio Cichacz trzyma się za zadek, ponieważ najadł się za dużo jajek i puścił bączura, który pachnie zgniłym jajem. Uuu, właśnie tak! To oceniam na 8.
Ogólnie w Trójmieście jest taka dzielnica jak Szadółki i tam jest śmietnisko. I zawsze jak jadę samochodem z moją rodziną przy tym śmietnisku, to mój brat otwiera okna, bo chce poczuć zapach bąków, ponieważ to śmietnisko śmierdzi jak bąki i po prostu jeśli chcecie poczuć sobie bąki, to jedźcie do Gdańska.
To chyba najgorszy z nich wszystkich. Nie wiem, co to jest, ale coś naprawdę nieświeżego. Weź to ode mnie.
Oj, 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 jaka bieda malutka. I brzuszek go boli. <laughs> Wiem dlaczego. Ten chłop włamał się do kurnika i ugotował wszystkie jaja, które tam znalazł. No i to się nie skończyło dla niego dobrze.
Śnięta ryba wygrywa! O tak! Uuu, jestem z Gdyni. Lubię ryby, ale Sasza Ryba chyba mnie przyprawił o mdłości. Uuu, mocne. Oho, mocny jest to aromat, naprawdę. Daję tutaj 8.
No a to jak w Gdyni nad morzem.
To chyba jakiś lodówkowy zapach. Coś jak wędzona makrela. Jak byłam dzieckiem, mama robiła mi z nią kanapki.
A tego znam. Spotkałam go kiedyś, jak przechodziłam koło wędzarni w Orłowie. Śmierdząca makrela. Czy tam śledź, nie wiem.
Puszczam pawie przy zabawie! <laughs> I potrzebna jest maska przeciwgazowa, ponieważ jest to, sami wiecie jaki zapach.
O nie, Martyna!
No cóż, miałam z tym do czynienia nieraz jako kocia mama. Dajcie znać, co robić, kiedy wasze koty zażygują wam rzeczy.
Nie, Paweł! Nie przykładaj mi do twarzy! Czuję ją! Zostaw ją!
Bierz śmierdziela! Śmierdziele! Śmierdziele! Smrodu mamy tutaj wiele.
Fuj. Moim zdaniem on po prostu wylazł ze śmietnika i gnije.
Gdy gaz wydaje z siebie, wszyscy są w siódmym niebie. O, przypominają mi się święta Bożego Narodzenia. To jest jakaś, nie wiem, jakaś kapusta? Jakiś bigos? To jest fajny zapach, daję mu jeden, bo jest naprawdę przyjemny. Mógłbym mieć takie perfumy.
Ogólnie każdy z was powinien spożywać kiszonki. Na przykład kiszoną kapustę. Samo zdrowie.
Brawo, brawo!
Coś kiszonego. Nie jest to najgorszy zapach, ale też nie jest jakiś mega przyjemny.
A teraz idę przykładem Pawła, bo nie zniosę tego gołą ręką, już ich nie tknę. Fu, ten śmierdzi jak zgniłe liście w kałuży.